Naszym gościem jest snajper krakowskiej Wisły Szymon Sobczak. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
No, po niezwykłym dreszczowcu ostatecznie inkasujecie bardzo cenne 3 punkty w starciu z warszawską Polonią. A jak skomentuje Pan dzisiaj to spotkanie z perspektywy najpierw ławki rezerwowych, później boiska?
No na pewno dla nas to było niezwykle istotne spotkanie pod kątem tabeli i pod kątem tego, <clears throat> jak zakończymy tą rundę. Ostatnie mecze pokazywały, że troszeczkę polepszyliśmy skuteczność i przede wszystkim tą łatwość w dochodzeniu do sytuacji. Bardzo ważny dla nas aspekt tego, że ta runda zostaje zakończona w dobrym stylu, bo wiemy, że da nam to trochę spokoju w przygotowaniach. Nie było to łatwe spotkanie, ciężko mi się wypowiadać, bo zaczynałem to spotkanie z boku, więc wiadomo, perspektywa jest trochę inna niż z boiska, ale tak jak widzieliśmy z przebiegu meczu, no, przeciwnik doprowadził do remisu w końcówce, mieliśmy dwie, trzy dobre okazje, ale walczyliśmy przede wszystkim o 3 punkty i to było widać.
W przedmeczowej konferencji prasowej trener Jop, pamiętam, że wspominał, że będziecie przygotowani zarówno na wysoko grającą Polonię, odważnie grającą Polonię oraz broniącą nisko, więc wydaje się, że ten scenariusz idealnie się sprawdził dzisiaj w tym meczu, tak?
Tak, no Polonia potrafi zaskoczyć i ostatnio też nieźle wygląda jako drużyna. Było widać, że nie przyjechali się tutaj tylko bronić i odgryzali się i kontratakami, i atakiem pozycyjnym, więc na pewno dobrze, że postawiliśmy się i potrafiliśmy w końcówce przechylić.
Używając troszeczkę przenośni, no był pan niejako koszmarem <laughs> warszawskiej Polonii, gdzie tutaj dobił nas pan i w Warszawie i ostatnio też napoczął w Pucharze Polski. No dzisiaj się nie udało, aczkolwiek była taka sytuacja chyba przy 1-1, tak? Gdzie tutaj niefrasobliwość naszych obrońców i jak to wyglądało z pana perspektywy ta akcja?
Z mojej perspektywy takie trochę lekkie zawahanie chyba w obronie przeciwnika. Gdzieś tam udało mi się dziubnąć tą piłkę, potem bramkarz wyszedł. Wiadomo, że tam taka przebijanka, wiemy jak to jest przy stykówkach w polu karnym, piłka gdzieś tam jeszcze odbiła się chyba od bramkarza w ostatniej fazie, uderzyłem lewą nogą, ale w ostatniej chwili obrońca był w stanie zablokować ten strzał. Na pewno szkoda, bo to był też ważny moment dla nas, ale w końcówce przechyliśmy tą szalę, tak jak już powiedziałem.
Jasne. Cóż, zatem bardzo panu dziękujemy za rozmowę, życząc spokojnych, rodzinnych świąt, no i wszystkiego sukcesu w nowym roku, tak?
Dziękuję bardzo.